Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Kiedy ostatni raz miałeś albo miałaś odwagę powiedzieć nie wiem? Nie jako wymówkę, nie jako wycofanie, ale jako prawdę. W świecie, który nagradza pewność, nie wiem brzmi jak porażka. A przecież to właśnie od tego zdania zaczyna się wszystko to, co prawdziwie mądre. Żyjemy w epoce, w której każdy musi wiedzieć, mieć opinię, stanowisko, komentarz, w której cisza jest podejrzana, a wątpliwość jest słabością. Wystarczy spojrzeć w media. Każdy coś komentuje, każdy coś wie, każdy coś tłumaczy. Eksperci są od wszystkiego, bo przecież nie wypada nie wiedzieć. Ale to, co wypada, nie zawsze jest tym, co prowadzi do prawdy. Im bardziej świat głośno mówi wiem, tym mniej naprawdę rozumie. Powiedzieć nie wiem to jak rozebrać się z pancerza. To przyznać, że nie masz pełnej kontroli, że nie masz odpowiedzi, a więc, że jesteś podatny, podatna, ludzki, ludzka, otwarty, otwarta. A współczesna kultura tego nie znosi. Kultura sukcesu, szybkości, wiedzy, błyskotliwych puent. W niej nie ma miejsca na ciszę, na pytanie, na zawieszenie. Nie ma miejsca na niewiedzę. Więc uczymy się udawać. Uczymy się wyglądać, jakbyśmy wiedzieli. Uczymy się mówić z pewnością o rzeczach, których często nie rozumiemy, bo tak jest bezpieczniej, bo tak nas oceniono, tak nas wychowano i nauczono. Ale w tym udawaniu wiedzy ginie coś bezcennego. Ginie ciekawość. Ciekawość rodzi się z niewiedzy. To paradoks, bo wszystko, co naprawdę odkrywcze, zaczyna się od słów nie wiem. Każdy naukowiec, który dokonał przełomu, każdy artysta, który stworzył coś nowego, każdy myśliciel, który zmienił sposób patrzenia na świat, zaczynał od pustki, nie od odpowiedzi, tylko od pytania. Nie od pewności, tylko od pokory wobec tajemnicy. Ciekawość nie potrzebuje wiedzy. Ciekawość potrzebuje przestrzeni, a nie wiem jest właśnie tą przestrzenią. Otwartym polem, na którym może wydarzyć się coś nowego. Dlaczego boimy się przyznać, że nie wiemy? Bo od dziecka uczono nas, że niewiedza to błąd, że dobry uczeń to ten, który ma odpowiedź, że mądry człowiek to ten, który się nie myli. Więc uczymy się odpowiadać, nawet kiedy nie rozumiemy pytania. Uczymy się mówić, żeby wypełnić ciszę. Uczymy się zgadywać, aby nie wyglądać głupio.
Ale największym błędem nie jest nie wiedzieć. Największym błędem jest udawać, że się wie. Bo wtedy zamykasz drzwi do nauki. Zamykasz się na coś, co mogłoby cię poszerzyć. Zamieniasz ciekawość w obronę, a rozmowę w debatę. Umysł kocha mieć rację. Kiedy wydaje mu się, że coś wie, to czuje się bezpiecznie. Tylko że to bezpieczeństwo jest złudne, bo wiedza bez refleksji zmienia się w dogmat, a dogmat to koniec rozwoju. Kiedy wierzysz, że wiesz, przestajesz słuchać. Kiedy przyznajesz, że nie wiesz, otwierasz się na coś większego. Nie chodzi o to, aby żyć w wiecznym chaosie. Chodzi o to, aby mieć pokorę wobec złożoności świata. Mądrość zaczyna się od nie wiem. Wielcy nauczyciele, filozofowie, mistycy, wszyscy mówili to samo, że prawdziwa mądrość rodzi się z pokory, że dopiero kiedy odłożysz przekonania, możesz naprawdę zobaczyć. Sokrates mawiał: wiem, że nic nie wiem. Nie dlatego, że był ignorantem, ale dlatego, że rozumiał, jak nieskończona jest wiedza. Bo każdy nowy wgląd otwiera kolejne pytania, a każda odpowiedź kolejną warstwę tajemnicy. I to nie jest słabość. To świadomość skali rzeczywistości. W rozwoju osobistym często słyszymy o mocy, pewności, afirmacji, o przekonaniach, które mają zmienić rzeczywistość, ale zbyt rzadko mówi się o pokorze. Pokora nie oznacza braku wartości. To świadomość, że nie jesteś centrum wszechświata, że jesteś częścią czegoś, co cię przerasta, a przynajmniej przerasta to, co może pojąć twój świadomy umysł. I że nie musisz wszystkiego rozumieć, żeby móc uczestniczyć w tym zjawisku, które nazywamy życiem. Bo życie nie wymaga od ciebie wiedzy, ono wymaga obecności. Dlaczego to nie wiem jest wyzwalające? Dlatego, że uwalnia od roli eksperta, od presji doskonałości, od napięcia, że trzeba mieć odpowiedź na wszystko. Kiedy mówisz nie wiem, przestajesz się bronić. Nie musisz udowadniać, że masz rację, nie musisz dominować rozmowy, nie musisz udawać. Ale wtedy pojawia się coś bezcennego. Pojawia się prawdziwe spotkanie. Bo tam, gdzie kończy się wiedza, zaczyna się relacja.
Zauważ, jak często w rozmowie czujesz potrzebę natychmiastowej odpowiedzi. Ktoś pyta, co o tym sądzisz? I zanim zdążysz poczuć, to już odpowiadasz. Bo przecież cisza jest niezręczna, bo nie wypada powiedzieć: nie wiem jeszcze. Ale to właśnie jest dojrzałość. Umieć przyznać, że jeszcze nie wiesz, że potrzebujesz czasu, że chcesz się temu przyjrzeć. I to jest znak świadomości, a nie słabości. Wiedza bez pokory staje się arogancją. Wiedza, która nie potrafi powiedzieć nie wiem, zaczyna dominować, narzucać, przekonywać. To wiedza, która już nie szuka, tylko broni. Tymczasem każda nauka, każda duchowość, każda prawda potrzebuje oddechu. Potrzebuje miejsca na wątpliwość, bo wątpliwość nie niszczy wiedzy, ona ją oczyszcza. I czasem w związkach, w przyjaźniach, w rozmowach nie wiem może być najuczciwszą formą miłości. Zamiast udawać, że masz gotową radę, możesz po prostu powiedzieć: nie wiem, ale jestem przy tobie. I czasem to wystarczy. Bo ludzie często nie potrzebują odpowiedzi, potrzebują obecności w niewiedzy. To właśnie tam rodzi się empatia. Nie z pewności, ale z gotowości, aby być razem w tym, co niejasne. Terapia, coaching, nauka, medytacja, wszystko to zaczyna się od jednego momentu. Nie wiem. Nie wiem, co dalej, nie wiem, co czuję, nie wiem, jak to naprawić. I to jest w porządku, bo dopiero w tej szczerości możesz naprawdę coś zobaczyć. Nie wiem otwiera więcej drzwi niż 1000 analiz, bo dopiero w niewiedzy pojawia się przestrzeń na coś nowego. Dlaczego to takie trudne? Bo nie wiem konfrontuje nas z ego, a ego chce mieć rację. Chce kontrolować, przewidywać, oceniać, a nie wiem odbiera mu władzę. <clears throat> A jednak to właśnie tam zaczyna się wolność. Bo gdy nie musisz wiedzieć, nie musisz się bać, że się pomylisz. Możesz być, patrzeć, słuchać. Największe odkrycia przychodzą nie wtedy, kiedy mówisz, ale wtedy, kiedy milczysz. Bo cisza nie jest pustką. Cisza to przestrzeń, w której wiedza staje się zrozumieniem. Kiedy przestajesz mieć rację, a zaczynasz mieć kontakt. Kontakt z rzeczywistością, kontakt z drugim człowiekiem i, co najważniejsze, kontakt z samym albo samą sobą.
Powiedzieć nie wiem to nie jest kapitulacja. To otwarcie. To akt odwagi w świecie, który udaje, że wszystko rozumie. Bo mądrość nie polega na tym, że masz wszystkie odpowiedzi. Polega na tym, że potrafisz słuchać, że wiesz, kiedy mówić i wiesz, kiedy milczeć. Że potrafisz usiąść w ciszy i powiedzieć nie wiem, jeszcze. I wtedy właśnie wszechświat zaczyna szeptać. Nie do tego, kto wie wszystko, ale do tego, kto naprawdę słucha. Bo tam, gdzie kończy się wiedza, zaczyna się świadomość. A tam, gdzie pojawia się pokora, tam rodzi się prawdziwa mądrość. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.